Nie znam cię, ty znasz mnie. Gdy ja cię ostatni raz poznałam, ty mnie też. Ty mnie też? Ale jesteś dla mnie nieznany, nigdy cię nie widziałam. No chyba że na Insta fotki miałeś. Jesteś dziwny. Mówiłeś, że jesteś nieznany, że nikt cię nie zna, a ja cię jakoś poznałam. Wiem, że to trochę inna sprawa. Nie przejmuj się. Mnie też nikt na początku nie znał. Ale to dla mnie był perfekt. Bo wtedy nikt nie mówił mi, czemu mam bawić się. Bo po co to? W domu też fajnie jest, też fajnie jest. Mogę coś porobić, pooglądać sezon piąty Babci i Grażynki. Albo na przykład, czemu by nie, właśnie tutaj dla was shorta nagrać. Ale nieznany to nieznany. Nieznany jest fajny, bo nieznany to nieznany. Nieznany to nieznany. Nieznany to nieznany. Nieznany to nieznany. Jak nieznany podejdzie do ciebie, a ty go nie znasz, bo jest nieznany. Pamiętaj, uciekaj, nieważne gdzie, nieważne gdzie, nieważne w jaki kraj, nieważne w jaki kraj. Tylko uciekaj, uciekaj jak najdalej. Jakby coś, ja nie zmuszam, lecz pamiętaj, że to mało co. Mało co. Mało co. Mało co ludzi chce ode mnie coś brać, bo dla nich jestem tą, której nikt nie zna. Ale ja wiem, że to tylko mały przyczep, że ktoś chce mnie zmusić do tego, żebym coś zrobiła. Ja taka nie jestem. Ja taka nie jestem i nigdy taka nie będę, bo ja robię, co chcę. Nikt mnie do niczego nie zmusi. Oj, nie zmusi, nie zmusi, nie zmusi, bo ja robię, co chcę. A nieznany, jeśli ma do mnie problem, to niech to wypadł na śmietnik, bo ja takich nie chcę. Oj, nie chcę. Nie chcę. Nie chcę, ale trochę mnie to boli, że wszyscy tak dobrze się bawią, a ja nie. Może kiedyś pożegnam swój rytm i pójdę gdzieś, gdzie nikt nie zobaczy mnie.
Co jest? Co jest? Coś się ze mną dzieje. Widzę jakieś rzeczy w oddali. O nie, czy to znowu on? Ja nie chcę już go widzieć na własne oczy. Oj, nie chcę, oj, nie chcę, oj, nie chcę, nie, nie, ja nie chcę. Mam dość, ty wszędzie jesteś. Proszę, spokój mi daj. A, a, a.